Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja dzisiaj też tak po domowemu bardzo. Właśnie niedawno odprowadziłam Laurę do szkoły. Jak możecie słyszeć, gotuję, przygotowuję sobie do obiadu tutaj. E, także dzisiaj też mam taki luźny ten odcinek dla Was. Chciałam Wam przede wszystkim pokazać, to znaczy teraz tą cebulę muszę, o dobra, podsmażyłam, mi się mogę ją wyłączyć, bo mój syn chciał dzisiaj pierogi na obiad z cebulką i z jogurtem. Ja zawsze dodaję jogurt naturalny, jak piekę, jak gotuję mu pierogi. Jogurt naturalny popieprzony troszeczkę i do tego właśnie pierogi plus cebulka. Można jeszcze dodać, jeszcze czasami dodaję boczku albo kiełbasę, zależy różnie co mam. On chciał dzisiaj z samą cebulką, więc tak mu robię. E, dzisiaj taki luźny właśnie odcinek. Zaraz Wam pójdę pokazać, bo ostatnio Wam obiecałam i nie pokazałam tego kwiata, tych kwiatów mojej marakui. Już Wam pokazuję. Dzisiaj mamy fajny dzień. Nie jest gorąco. Jest czym oddychać. Jest bardzo fajnie. Spójrzcie na te kwiaty marakui. One wyglądają tak. Już mi się ich troszeczkę pootwierało. No w tym momencie mam otwarte trzy kwiatki. O, widzicie? Eee, reszta, trzy kwiatki są otwarte. Reszta jest jeszcze domknięta, ale ja mam wrażenie, jakby one się otwierały i, zam- i zamykały na noc. Nie wiem, czy tak faktycznie jest, czy to mi się tylko wydaje, że tak się robi, ale chyba tak jest. Tutaj jeszcze zobaczcie na różę, jak mi rozkwitła. Ulubiony kolor mojej mamy, świętej pamięci. Także yy, tak to wygląda. Powojnik jak zwykle idzie coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej. Dzisiaj jeszcze muszę zebrać agrest, bo tu już mi, już agrest się robi ciemnoczerwony, o jak widzicie. I za chwilę będzie taki, za chwilę będzie opadać, a szkoda by było, bo jest bardzo dobry. Także no i zobaczcie, moja tutaj oliwka zabiera się za kwitnienie. Te kuleczki to potem będą z tego owoce. Także wejdźmy z powrotem do środka. Ale to podobno ostatni dzień ma być, co jest tak dzisiaj w miarę, że jest czym oddychać, bo od jutra na nowo ma być gorąco strasznie. Tu sobie postawiłam tą dracenkę. Także zobaczymy, jak to będzie. Lulu, nie przesadzasz? Zobaczcie, co Lulu robi. Co Lulu robi. Spójrzcie. Lulu, gdzie ty weszłaś? No co ty robisz? Szybciutko na dół. Nie wolno na półeczce stać. Ona się czasami zapomina i czasami wskakuje, ale ja ją zaraz i jej nie ma. Tutaj postawiłam sobie tą moją drugą dracenę, tą Sunrise. Pięknie mi wyrosła, zobaczcie, jakie ma u góry To tutaj to jest nowiutkie, świeżo wyrośnięte liście. Naprawdę świetna i jako chyba pierwsza od dłuższego czasu dracena, która mi nie padła. Tak samo ta najnowsza, którą mam w kuchni, którą przed chwilą Wam pokazywałam, też pięknie rośnie, ale wiecie dlaczego, tak jak już mówiłam, szyjka ta korzeniowa musi być, tak jak tutaj, odsłonięta. To jest cały, to jest cały, cały, że tak powiem, sekret uprawy draceny. Nie przelewać i ta szyjka korzeniowa cały czas odkryta i na zewnątrz. Wtedy będzie super. No, także kocyk mi zwaliły w kuchni. Oj, te koty. Także moi kochani, e, tak to wygląda. Szczerze, że tak kompletnie nie miałam pomysłu na ten dzisiejszy odcinek akurat. Więc postanowiłam, że zrobię jedną rzecz. Przepraszam za te odgłosy, ale rozkładam sobie właśnie tutaj worek. Jak ostatnio w odcinku właśnie mówiłam, postanowiłam zrobić nie sobie niespodziankę dla mojego męża. Przesadzę mu tą zebrinę do hydroponiki, bo ona, jak widzicie, no ma taką doniczkę maleńką, chociaż ona ma dosyć mały system korzeniowy, ale ona według mnie to się dusi w tej donicy, więc damy ją do hydro. Ona sobie zjada tego jednego liścia, jak zauważyliście, i myślę, że w hydro jej będzie bardzo dobrze. Jeśli ktoś z Was wie, bo ja zapomniałam nazwy, to jest zebrina, ale jaka odmiana? Jak wiecie, to bardzo Was proszę o komentarz i o oświecenie mnie, jaka to jest odmiana zebriny. Tego listka chyba sobie odetniemy żółtego już. Bo mogłaby go zjeść do końca, ale nie wiem, czy tego chcę. Zobaczcie, ona jest w takim brzydkim podłożu zwykłym bigosie, ale już takim wyjałowionym, przesuszonym, także damy ją do hydroponiki. Ja już mam doniczkę do hydroponiki tutaj uszykowaną. E, biorę oczywiście sznureczek, przekładam przez dziurki. Już robimy, żeby sobie mogła pięknie pobierać wodę i podejrzewam, że jak ja tą zebrinę teraz przesadzę do hydroponiki, to ona dopiero mi na nowo ruszy pięknie. Ona i tak, zobaczcie, w tym syfnym podłożu, w tym biegosie już takim przesuszonym, ona i tak mi fajnie rosła, bo to już jest kolejny liść, który wychodzi, no ale ten, tego mi zjada i zostały jej tylko dwa, ale rośnie generalnie fajnie, bo ona już miała taki etap, ona już była na takim etapie, że ja już myślałam, że ja się jej pozbędę i ją po prostu wyrzucimy. No ale daliśmy jej szansę i nie żałuję, bo no ona się rozwija, dalej mimo wszystko się rozwija. Także tak, tu już mam doniczkę Włożone sznureczki, to jest doniczka, tutaj na, na spód nalejemy wody później. Na razie jeszcze tej wody nie leję, bo podłoże do hydroponiki sobie przepłukałam. Te podłoże do hydroponiki jest totalnie wilgotne. Wręcz bym powiedziała, że jest mokre. Nabieram. Zrobiłam sobie warstewkę. Teraz wyjmuję z doniczki. O, zobaczcie, jakie ładne ma korzenie. Tylko muszę usunąć to podłoże teraz. Dość porządnie. Ale korzenie fajne. Myślę, że nie będzie wielkiego problemu z usunięciem tego starego podłoża. Bo jak widać, fajnie odpada tu. Calutka, calutkie to podłoże trzeba usunąć. Postarać się muszę, żeby nie poniszczyć tych korzeni. Pójdę zaraz pod kran i umyję te korzenie pod wodą. Tak, żeby tego... Yy, tak, że od razu sobie usunę ten liść. Mogłam go sobie odciąć nożyczkami, jak byłam jeszcze w pokoju, ale okej. Ładnie tutaj. Tutaj nie jest akurat trudne za bardzo usunięcie tego podłoża, bo dość y, szybciutko mi ono odchodzi. Widzicie, zapomniałam wyłączyć telewizora. Dobrze, już teraz nie będę wyłączała. O, i mamy prawie czyste, patrzcie, nawet bez mycia pod wodą. Mamy prawie czyściutkie korzonki, także jest super. No dalej, oczep się tutaj jeszcze. I, no i tak to wygląda. Jeszcze troszeczkę tu tego podłoża jest. Zaraz usuniemy. Myślę, że to już może zostać. I wyglądają te korzenie w ten sposób. Chyba nie będę myła tego pod kranem. Zostawię to tak jak jest, bo tu już podłoża prawie nie ma nic. Nie ma tu podłoża, to jest po prostu tylko brudne od podłoża. Ale podłoża to tu już nie ma. I teraz tak, układam sobie te korzenie w tej doniczce do hydroponiki. O tak. Już jest usunięte. I teraz zasypujemy. Przez jakiś czas ja bym nie podlewała tej zebriny, bo woda zawarta w tym podłożu, ona na, nawodni tą zebrinę. Naleję, owszem, na, na spód naleję troszeczkę wody. Jak zwykle Maniek, Maniek koło nas, towarzysz mojego życia. Wszędzie jest. O! I pięknie, spójrzcie jak ładnie. Mamy, myślę, że mój mąż się ucieszy, bo już chciał na to zrobić dawno, ale teraz troszeczkę ma dużo pracy i nie jest w stanie.
Zająć się kwiatami tak, jakby chciał. I spójrzcie, jak fajnie. Przesu- prze- przesadzona do hydroponiki. Ja teraz pójdę i tu na dno naleję troszeczkę wody, żeby było. No i z głowy. I zebrina w hydroponice, myślę, daję jej maksymalnie dwa tygodnie, jak wyszczeli z nowym liściem i jak będzie pięknie rosła, bo jak widzieliście zresztą sami, no w hydroponice alokazja to jest zupełnie inna bajka, także myślę, że jej to na pewno teraz posłuży, a ona aż się prosiła o przesadzenie, więc mówię, wykorzystam to i zrobię to w dzisiejszym odcinku, bo mówię naprawdę, ona się aż prosiła o przesadzenie. No i zrobiliśmy to i myślę, że ona teraz bardzo, bardzo, bardzo fajnie odżyje. Także moi kochani, dziękuję Wam bardzo za ten dzisiejszy odcinek. Zapraszam na kolejny odcinek już w poniedziałek. Życzę spokojnego, udanego weekendu. U nas będzie bardzo gorący ten weekend, bo ma być ponad trzydzieści stopni. Niestety. E, także zapraszam Was serdecznie na poniedziałek. Papa, poproszę jeszcze oczywiście o komentarz, lajka i subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. I zapraszam Was serdecznie na poniedziałek. Pa!